Hmm. Gdzie jest misiek? Mieliśmy taką sytuację e, i zabawną, i bardzo mocno stresującą. E, trafił do nas e, psiak o imieniu Misiek. Pani nie chciała być przy kremacji. Skremowaliśmy Miśka, przygotowaliśmy jego prochy i nadszedł czas zawiezienia prochów do opiekunki. I nagle okazało się, że nie ma Miśka. Szukamy Miśka. Nie ma Miśka, no nie ma, nie ma. Prochy Miśka były w takim standardowym pojemniku medycznym. Przeszukaliśmy całe krematorium. Nie ma Miśka. Co się okazało? Misiek się znalazł. Był na półce z pustymi słojami. A ponieważ słoje są w kolorze mlecznym, prochy Miśka były jasne, a był pod, do, do samego końca wypełniony słój i odwrócona etykieta. I Misiek się schował między pustymi słojami. Wzięliśmy tego Miśka, zawieźliśmy do pani i opowiadamy jej całą historię. A pani mówi, proszę państwa, proszę się nie przejmować. Misiek i za życia uciekał i się chował.